Bardzo serdecznie, z tej strony Pan Jogurt, a to jest mój taki mały vlog. Tak, więc dzisiaj powiem, pewnie się ciekawicie, skąd wzięło się Pan Jogurt. No, na sam początek uwielbiałem kiedyś jeść jogurty, teraz już mało jem i stąd się wzięło jogurt, a pan tak o po prostu. Nie pisałbym samego jogurt, tylko pan. I co jeszcze? Tak, więc jak widzieliście, zaczęła się seria z historii Minecraft. Już nagrałem drugi odcinek, tylko teraz wrzucam zapowiedź z jednej serii, więc nie będę mógł po prostu no jej wrzucić na razie. Tak, niedługo pojawi się odcinek z przeglądu postaci League of Legends. Będę też nagrywał z Frubixem Lola czasami. Ostatnio sobie, on dzisiaj do mnie przyszedł, zainstalował go sobie. Z pendrive'a oczywiście. No. Kolejna rzecz. Zacznie się seria Happy Wheels. Tak, Happy Wheels. <clears throat> Ponieważ dużo youtuberów nagrywa, ja też postanowiłem nagrać Happy Wheels. <clears throat> Będę właśnie tą serię z Skyblocka, no to jest serii zapowiedź Skyblock, będę to nagrywał z DAF5DXD. Kolejne <clears throat> to jest, będę rysował różne rysunki, właśnie tak będę je pokazywał. Jak widzicie, akurat tutaj mam takie pokazane kilka rysunków. Tak, i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, pa, cześć i na razie.